Pani Justyno, wiem, że było już pięć nadprogramowych poprawek, ale obiecuję, ta będzie ostatnia. Oczywiście. Tak? Wie pani co? Jeszcze taka jedna mała sprawa. Jakbyśmy to logo mogli przesunąć tak dosłownie odrobinę. Hej, tu Justyna, a ty oglądasz lekcje graficzki, czyli błędy, które popełniłam w swojej pracy, żeby inni już nie musieli. To był mój pierwszy klient z polecenia. Z polecenia. Ktoś komuś mnie polecił. Chciałam wypaść dobrze, tak dobrze, że nie sporządziłam umowy, nie chciałam wyjść na nieufną. Nie określiłam więc, ile darmowych tur poprawek ma do dyspozycji mój klient. W głowie miałam tylko wtedy jedno: bądź elastyczna. Pokaż, że się da, że jesteś zaangażowana. I na początku szło ok. Drobne zmiany, potem kolejne wersje, wprowadzaliśmy nowe pomysły. Przez cały czas myślałam, dobra, luz, to tylko parę klików, klient ma być zadowolony. W pewnym momencie zaczęłam łapać się na tym, że otwieram plik i nie pamiętam, co zostało zatwierdzone, a co zostało cofnięte. Byłam zmęczona, ale dalej nic nie powiedziałam. Wiesz dlaczego? Bo bałam się, że jeśli powiem koniec poprawek, to klient zniknie, a ja wtedy bardzo potrzebowałam, żeby został. I zgadnij, co się stało. I tak odszedł, ale wcześniej straciłam tydzień pracy, trochę godności i całą chęć na kolejne projekty. Dziś każda współpraca ma ustaloną liczbę poprawek i nie dlatego, że jestem niemiła, tylko dlatego, że wiem, ile kosztuje mnie brak zasad. Jeśli ty też uczysz się stawiać granice w pracy z klientami, zostań tu na dłużej. W lekcjach graficzki takich historii będzie więcej.